Yy, zjem sobie je później.
Odłożyć czy zostawić?
Nie, żartuję.
Czyli zostawić, tak?
Nie, kurwa, oczywiście, że nie wiem, schudłem trzynaście kilo, bo chcę schudnąć do tego, kurwa.
<laughs> Nie widać, kurwa, gdzie?
No kurwa, nie widać, bo kurwa w chuj ważą.
Gdzie ty schudłeś?
Bo ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić.
Kurwa, gdzie, kurwa? W twojej piździe schudłem, kurwa. Po, odcięty na plecie, odcięty na
Piździe to zaraz będziesz miał na, na łbie, kurwa,
Ej, bo to
plecie.
debilu jebany.
ciężkie jest, nie wiem, czy to trzymać dalej.
Zaraz cię wypierdolę stąd i będziesz koniec, kurwa.
Wypierdolisz mnie, kurwa, słupie?
Zaraz będziesz...
Słuchaj, słuchaj, wiesz w ogóle, e, czemu w tej federacji się pojawiłeś?
To wypierdalaj, chłopie.
Ale kurwa, wiesz czemu się pojawiłeś w tej
To wypierdalasz
Ej, chcesz
federacji?
stąd.
Zaraz
pączka czy nie?
Ochrona, poproszę, żeby go wyprowadzili.
wypierdolę, tylko ci kurwa powiem.
Dobra, chcę.
Ja pomagałem włodarzom.
I chuj. Wypierdalasz stąd. I chuj.
Pomagałem włodarzom i byłeś najlepszą
Wypier... Poproszę ochronę, żeby go wyprowadzili. Skoro on, kurwa, nie ma szacunku, to niech wypierdala. I nie ma Pushbarbera w turnieju. Trudno, Tomek, sorry, kurwa, wiem, że długo to tworzyłeś, ale nie będzie jakaś, kurwa, pizda mi tu pierdoliła. Wypierdalasz, grubasie jebany, wpierdol se pączki.